TVG-9, znowu jesteśmy w Ostródzie, rozmawiamy z panem Sągolem. Przypomnijmy, że został on zniesławiany wielokrotnie i pomawiany w internecie. No i jak się okazało przez urzędników państwowych, pracowników sądów, policjantów i tym podobnych ludzi, co jest no w ogóle kuriozum. I prokuratura stwierdziła, że rzeczywiście przestępstwa na pana szkodę tak zostały popełnione, tylko że to jest przestępstwo ścigane z oskarżenia prywatnego. No i jak panu idzie kompletowanie danych do wniosku, bo nie jest to łatwe, z tego co wiem.
Tak, oczywiście do przewidzenia jest blokada, ponieważ jak przewiduje prawo, kompletując dokumenty z własnej inicjatywy do złożenia tegoż prywatnego aktu oskarżenia, w większości przypadków muszę o takie dokumenty występować sam. I wystąpiłem już pisemnie do prezesa Sądu Okręgowego w Elblągu Pietraszewskiej oraz prezesa Sądu Rejonowego w Ostródzie Borowego o wskazanie konkretnego komputera przypisanego do konkretnej osoby, do konkretnego pracownika i ujawnienia personalnie tejże osoby, która dokonywała przestępstw na moją szkodę.
No właśnie. No tak, bo musi pan podać oskarżonego niestety.
Tak, w przeciwnym przypadku, jak stanowi prawo, sąd odrzuci mój akt oskarżenia.
Tak, no to są właśnie problemy z prywatnymi aktami oskarżenia. Mhm.
Kuriozum, ponieważ wskazane przeze mnie dwa podmioty, na których spoczywa prawny obowiązek udzielenia mi takiej odpowiedzi, wskazania tegoż pracownika, który będzie podany w prywatnym akcie oskarżenia, odmawiają, piszą mi tutaj rzeczy niestworzone, że nie ma takiej możliwości, prawda, że sąd rejonowy w Ostródzie nie ma możliwości ustalenia, z jakiego to komputeru zostało to nadane.
Mhm.
Po prostu po treści tych pism odczuwam to, że jest blokada, że będzie cały czas robione pod górkę w szybkim ustaleniu przestępcy.
Mhm. Mhm. No może to sam pan prezes dokonywał tych wpisów, no bo jak tak, albo ktoś jemu bliski, no.
Jeszcze co chciałem... W chwili obecnej powiem tyle, że internet w sądzie rejonowym w Ostródzie był instalowany za moich czasów w chwili popełnienia przestępstwa nie dla każdego pracownika, tylko dla osób zwłaszcza sprawujących funkcje kierownicze.
No to jest... Mhm.
Czyli tu organy ścigania karnego zwłaszcza muszą badać i brać pod uwagę tych domniemanych sprawców z tegoż kręgu. Nie ma innej możliwości. Mało tego, jeszcze chciałem dodać to, że w swoim piśmie do prezesa Sądu Okręgowego w Elblągu Pietraszewskiej Zapytałem się wprost w swoim piśmie, czy ta pani, sprawując nadzór zwierzchni nad sądami okręgu elbląskiego, w tym Sądu Rejonowego w Ostródzie, w odniesieniu do tej konkretnej sprawy, kiedy pracownik Sądu Rejonowego w Ostródzie dokonał przestępstwa na moją szkodę, czy ta pani poczuwa się w jakikolwiek sposób do przeproszenia mnie jako obywatela pokrzywdzonego? Jest tu pismo pani Pietraszewskiej, że nie widzi takiej potrzeby, aby mnie przepraszać i mało tego, pisze, co jest po prostu bzdurą, jest totalną bzdurą, że ona nie sprawuje żadnego nadzoru nad pracą Sądu Rejonowego w Ostródzie.
Mhm. Mhm.
To jest po prostu skandal. Jeden wielki skandal, który towarzyszy od początku tej sprawie.
Mhm. Czyli urzędnicy i sędziowie mają zagwarantowaną anonimowość w internecie pełną, tak? I nawet kiedy popełniają przestępstwa, kiedy wstępnie jest stwierdzone popełnienie przestępstwa.
Wnioski nasuwają się same. Wnioski nasuwają się same.
No tak.
Panie redaktorze, ja niejednokrotnie zastanawiałem się, czy to jest w zasadzie sprawa do sądu, czy to jest sprawa do reżysera filmów sensacyjnych z domieszką psychiatrii.
Mm. No. Tak, jakiś teatr absurdu bardziej, no.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Mhm. Dobra.
Jeszcze chciałem jedną rzecz dodać na zakończenie, co jest jakimś, no nie wiem, schizofrenią wręcz. Proszę sobie wyobrazić, że wcześniej, przed wypowiedzeniem mi stosunku pracy, jedną z dróg zlikwidowania mnie jako kuratora, żebym po prostu został wydalony z zawodu, było wszczynanie nieskończonej ilości postępowań dyscyplinarnych, gdzie według ustawy o kuratorach można było wnioskować
Mhm. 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 Tak, ale już, ale... Mhm.
karę wydalenia ze służby.
Tak.
I powiem w ten sposób.
Ale pan został zwolniony w końcu w normalnym trybie, tak?
Tak, otrzymałem...
Wypowiedzenia. No już nie ma pan z tym problemów.
Nie ma, bo nie jestem pracownikiem sądu, nie jestem kuratorem.
No, to a dlaczego?
Żebym był kuratorem, muszę mieć zatrudnienie jako kurator.
No to...
Proszę państwa, mija drugi miesiąc, ja otrzymuję pismo od rzecznika dyscyplinarnego, czyli kuratora Sławomira Stasiorowskiego, zatrudnionego w Sądzie Rejonowym w Iławie, w którym on domaga się, mimo że ja już nie jestem pracownikiem od 2 miesięcy sądu jakiegokolwiek, nie jestem kuratorem, on domaga się w dalszym ciągu,
Aha. Mhm. Aha.
oskarża mnie o naruszanie dyscypliny służbowej, proszę państwa, i
Czyli aha. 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 Czyli został pan wyrzucony i chodzi o to, żeby jeszcze bardziej pana wyrzucić.
tak, zostałem wyrzucony i nadal się chce mnie, i nadal pan Stasiorowski chce mnie wyrzucić, więc ja już
Niż pan był. <laughs> Aha. Ale jeszcze mocniej, tak?
po prostu nie wiem, jak możliwe jest wyrzucenie po raz drugi człowieka, który już został wcześniej wyrzucony.
No właśnie.
Ja powiem tylko tyle, że
No to już zupełny teatr absurdu.
w dalszym ciągu toczy się śledztwo prokuratorskie w prokuraturze rejonowym w Nowym Mieście Lubawskim o sygnaturze, pamiętam, DS 64/10 o nadużycie władzy przez Sławomira Stasiorowskiego.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to śledztwo nie zostało zakończone. I ja na bazie tego pisma, no chyba zostanę zmuszony złożyć wniosek o stwierdzenie, czy pan Sławomir Stasiorowski, kurator Sądu Rejonowego w Iławie, spełnia wymogi formalne i czy legitymuje się zdolnością do wykonywania swojego zawodu, bo ja po tych pismach odnoszę wrażenie, że chyba raczej nie.
Mhm.
I uważam, że tak jak każdego obywatela można wnioskować o przebadanie jego stanu zdrowia psychologiczno-psychiatrycznego, będę wnioskował również na zasadzie analogii w tym kierunku, żeby to uprawniony podmiot wystąpił o zbadanie, ponieważ no te pismo po prostu, ja nie wiem, czy po prostu to pisze osoba posiadająca zdolność do wykonywania zawodu.
Mhm. Mhm. Dobrze, na tym może skończymy. No, dziękuję.
Dziękuję bardzo.